Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys. I dzisiaj, widzowie, mam sto dziewięćdziesiąt dziewięć koronek. Jak będę miał dwieście, jak dobiję dziś dwusetną koronkę, to musicie pod, pod tym filmem musicie zostawić, zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i z łapką w górę. W tym momencie gram sobie z typeczkami, których mam w znajomych, e, bo mnie zaprosił. Oczywiście lecimy na emotki. No wiadomo. Chociaż ja bym nie chciał na emotki, ale jak na emotki, to na emotki, co nie? O, siema gościu. Dobra, widzowie. Ej, nie, on chyba nie chce być emotkowany. Oni się chyba emotkują nawzajem. Nie wiem, widzowie. Nie wiem. Dobra. A jak wygram, widzowie, to musicie, to musicie zostawić łapkę w górę. O kurde, gość przeniknął przez ścianę. Oni już dużo tak robią. O nie, wygrałem. Okej, widzowie, więc musicie zostawić pod tym filmem łapkę w górę. No i może nie o tej dzisiejszej koronce. E, dzisiaj będzie ten film, ale może po prostu będziemy grać ciągle Block Dash Endless. Albo nie, kto wie.
Dobra, jak teraz wygram znowu, to widzowie musicie napisać komentarz. Musicie napisać komentarz, jak teraz wygram. Zrobiłem, zrobiłem, oj sorry typeczku. Zrobiłem tego, o kurde, jeszcze przez ścianę przeniknąłem, kurde. Co tu się za dymy dzieją, widzowie? Przele... Przeskoczyłem nad dwoma blokami i jeszcze przeniknąłem przez ścianę. Okej. No nie tym razem. Dlatego to możemy walnąć. No nie tym razem, widzowie. What? Jezu, myślę, że ta tarcza ci coś da. Łapie! Nie! Co ja zrobiłem? Ale zostawcie komentarz. O kurde, jak cypeczki tu lecą. No, nie udało się. Nie! Ja nie mogę. Okej, da, dawajcie jeszcze raz. Okej, widzowie. No i oczywiście e, zachęcam was do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale, aby nie pominąć żadnych nowych filmów. No i co? Lecimy dalej. Przeniknę? Przeniknąłem, lol. Gościu chciał mnie zanotować, a coś mu nie wyszło. Kurde, mogłem go, mogłem go nie walnąć, to by może odpadł. A, gościu mnie chciał walnąć, ale mu nie wyszło. Ło, co jest? Nie, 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 nie! Ale to było chamskie. Usuwam go ze znajomych, widzowie. Ale to jest bez sensu, że tylko się...
Ten jeden, ten, którego teraz oglądam, to on tylko te emotki i emotki. A ten drugi, którego teraz zacząłem oglądać, ten z dziwnym nickiem. O kurde, co tu się stało? To on, jak gra ze mną, to mnie nigdy nie emotkuje. I, i jak gram, jak gram se sam z tym typeczkiem, z tym dziwnym nickiem, co go teraz oglądam, to, to my się nigdy nie emotkujemy. Jedy, jedyna osoba w znajomych, która mnie nie emotkuje, to jest tylko ten typ, którego teraz oglądam. Okej, dawaj gościu, zrób to! Czy on to wygrał? Please, żeby to wygrał. Jest, wygrał to chociaż. No więc... Hmm. Co by tu śmiesznego odwalić? Może jakieś triczki, widzowie? A może nie? To znaczy, nie będę się wygłupiał, ale, ale troszkę trików chcę tam porobić, nie? Żeby... Wiecie. No co jest? Jakoś niesamowicie, jakoś niesamowicie te dziwne triki mi wychodzą dzisiaj. No gościu, ty naprawdę myślisz, że ty mnie zemotkujesz? Nie, no nie. Proszę, żeby on tego odpadł, dobrze mu tak. Nubek. Jezu, ale to było chamskie. Zwykle on mnie nie emotkował przecież. Dobra, ale nieważne. Może raz po prostu mu się tak fajnie ustawiłem i on po prostu chciał mnie zwalić. Okej. Okay. Dajcie znać, widzowie, jaka była wasza największa fala na Block Dash Endless, bo moja była równa setna, widzowie, a na społeczności mogę wam nawet zrobić posta y, y, i wysłać wam screena na społeczności, że naprawdę miałem setną falę, jak mi ktoś nie wierzy. Ale to uratowałem.
Dobra, to teraz emotkuję wszystkich. O! Nie emotkuje mnie teraz nikt. Co jest? Emotkujcie mnie, no dawajcie. Szybko tarcza. Kurde, jak oni się tu panczują. Dobra, walimy go. Jest. Jest walnięty typo. Kurde, teraz się nie udało. Dobra, pyk, emotka. Okej, typeczek mnie tu walnął, ale nic mu tu nie dało. Jest, walnąłem typa za karę. Okej, odbijamy się tu tarczą. Dobra. Szybko tarcza. Dobra, emotką się zatrzymujemy. Uff. Dobra, tutaj pyk się odbijamy. O kurde. Okej. Jest, zwaliłem gościa. Uniknąłem. Dobra, on się tego totalnie nie spodziewał. <gasps> Dobra. Kurde, nie! Kurde, zwaliłem. Kurczę. Dobra. Niestety się nie udało, widzowie. Ej, no czemu on zaczął od razu? Tamten typeczek nie wbije. No chyba, że wbił na ostatnią milisekundę, ale tego jeszcze nie wiemy. Proszę, żeby on był. Tak, wbił ten typeczek, no i dobrze. Jakiś Dino podłoga trzynaście wbił. O Jezu! Ale...
O ja nie mogę, jak oni emotkują. O kurde, nie spodziewałem się, widzowie. Naprawdę, nie spodziewałem się, że on ma tarczę. Nie no, debil totalny. Tylko się chciał popisać tym save'em. Kurde, nie wyszło. Mam też szpatulę, widzowie, jak coś. Dobra, teraz mu poszedł. Ale go wywaliłem, kozacko, widzieliście tu? Jak nie widzieliście, to sobie, to sobie cofnijcie filmik, widzowie. Naprawdę, jakie to było kozackie, jo. Zostawcie komentarz za to i łapkę w górę. Ja wbija tamten typeczek. O, jest. Dobra. O, dawaj! Kurde. Proszę, nie emotkujemy się stary. No gościu. Mieliśmy się nie emotkować. Oddaj to prawie cała kawaka? Nie, jednak nie. O gościu.